Ewangelia według Marii Magdaleny.
The name of the raga is Rag.
Czym jest materia? Czy będzie trwać wiecznie?
I start
Nauczyciel odrzekł: wszystko, co zrodzone, wszystko, co stworzone, wszystkie cząstki natury zazębiają się i są ze sobą połączone. Wszystko, co złożone, zostanie rozwiązane. Wszystko powróci do swoich korzeni. Materia powróci do swoich początków. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Piotr rzekł do niego: skoro przychodzisz objaśniać naturę świata i zachodzące w nim zdarzenia, powiedz nam, czym jest grzech świata. Nauczyciel powiedział: grzechu nie ma. To wy sprawiacie, że grzech istnieje, postępując za przyzwyczajeniami waszej cudzołożnej natury. W tym leży grzech. Oto dlatego pojawiło się wśród was dobro. Złączyło się z elementami waszej natury, by ponownie zjednoczyć ją z jej korzeniem. Mówił dalej: oto dlaczego jesteście chorzy i dlaczego umrzecie. Winne są temu wasze czyny. Czynicie to, co oddala was. Kto potrafi, niech zrozumie. Przywiązanie do materii wzbudza namiętność przeciwną naturze. W całym ciele rodzi się troska, dlatego mówię wam, bądźcie w harmonii. A jeżeli trapi was niepokój, niech natchnieniem wam będą wyobrażenia waszej prawdziwej natury. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Wypowiedziawszy te słowa, błogosławiony pozdrowił ich wszystkich, mówiąc: pokój wam. Oby pokój mój narodził się i wypełnił się w was. Baczcie, by nikt nie zwiódł was słowami: oto on tu, oto on tam. Gdyż Syn Człowieczy mieszka w waszym wnętrzu. Idźcie ku niemu. Kto szuka go, znajdzie. W drogę głoście Ewangelię Królestwa. Nie narzucajcie żadnej reguły prócz tej, której byłem świadkiem. Nie dodawajcie praw do prawa tego, który ofiarował Torę, by nie stać się ich niewolnikami. Co powiedziawszy, odszedł. Uczniowie zasmucili się, zalewali się łzami, mówiąc: jakże nam iść do pogan, obwieszczać Ewangelię Królestwa Syna Człowieczego? Jego nie oszczędzili, jakże mieliby oszczędzić nas?
Wówczas to powstała Maria i ucałowawszy wszystkich rzekła swoim braciom: nie troskajcie się, nie dajcie się ogarnąć zwątpieniu, bo będzie z wami Jego łaska, On was ustrzeże. Sławmy raczej Jego wielkość, albowiem On nas przygotował. Wzywa nas, abyśmy w pełni stali się człowiekiem. Tymi słowami Maria zwróciła ich serca ku dobru i objaśnili sobie nawzajem słowa nauczyciela. Piotr rzekł do Marii: siostro, wiemy, że nauczyciel miłował cię inaczej niż pozostałe kobiety. Powtórz nam słowa, które ci powiedział, to, co sobie przypominasz i co nie jest nam znane. Maria odpowiedziała im: czego nie było wam dane słyszeć, oto wam oznajmię. W wizji spotkałam nauczyciela i rzekłam mu: oto pojawiłeś się dziś, Panie, w mym widzeniu. Odpowiedział: błogosławionaś ty, której nie trapi mój widok. Tam, gdzie jest umysł, tam jest skarb. Wtedy powiedziałam mu: Panie, ten, kto w tej chwili widzi Twe pojawienie się, czy widzi je poprzez duszę, czy poprzez ducha, tchnienie? Odpowiedział nauczyciel: ani przez duszę, ani przez tchnienie. Przez umysł, który jest między tymi dwoma, on jest tym, który widzi i on to. Nie widziałem cię, jak zstępowałaś, a teraz widzę, jak się wznosisz, powiedziała żądza. Dlaczego kłamiesz, skoro jesteś częścią mnie? Odpowiedziała dusza: ja ciebie widziałem, ty zaś mnie nie widziałaś. Nie rozpoznałaś mnie, byłaś mi szatą i nie wyczułaś mnie. Powiedziawszy to, uradowana odeszła. Następnie ukazał się jej trzeci stan, zwany niewiedzą, i zwróci się do duszy, pytając: dokąd idziesz? Czy nie zwolniła cię niewłaściwa skłonność? Tak zabrakło ci rozróżnienia i oto zostałaś schwytana. Odparła na to dusza: dlaczego mnie osądzasz? Ja nie osądzam. Zniewolono mnie, jak nie niewoliłam. Nie rozpoznano mnie, ja jednak poznałam, że wszystko, co złożone, zostanie rozwiązane, zarówno na ziemi, jak i w niebiosach. Wyzwolona od trzeciego stanu dusza wzniosła się dalej i oto spostrzegła stan czwarty. Przejawił się w 7 aspektach. Pierwszym przejawem jest ciemność, drugim żądza, trzecim niewiedza, czwartym śmiertelna zazdrość, piątym uchwyt ciała, szóstym pijana mądrość, siódmym mądrość podstępna.
Takich jest 7 przejawów gniewu, dręczących duszę pytaniami: skąd pochodzisz, mężobójco, dokąd zmierzasz, tułaczu? Dusza odrzekła: mojego oprawcę wydano na śmierć. Ten, który mnie otaczał, już nie istnieje. Wtedy ma żądza uspokoiła się i zostałam wyzwolona od niewiedzy. Wydostałam się poza świat dzięki innemu światu. Wyobrażenie rozpłynęło się dzięki innemu, wznioślejszemu wyobrażeniu. Odtąd udaję się na spoczynek tam, gdzie spoczywa czas w wieczności czasów. Idę ku ciszy. Powiedziawszy to, Maria zamilkła. W ten oto sposób rozmawiał z nią nauczyciel. Wówczas to głos zabrał Andrzej i zwrócił się do swych braci. Wypowiedzcie się, co sądzicie o tym, co nam powiedziano. Co do mnie, nie wierzę, by nauczyciel mówił w ten sposób. Myśli te różnią się od tych, które znaliśmy. Piotr dodał: czy to możliwe, by nauczyciel rozmawiał ten sposób z kobietą? Na temat tajemnych spraw, które nam nie są znane? Mamy więc zmieniać nasze zwyczaje i wszyscy słuchać tej kobiety? Czy naprawdę właśnie ją wybrał i upodobał sobie bardziej niż nas? Wtedy Maria zapłakała i rzekła do Piotra: bracie mój Piotrze, co to za myśli? Sądzisz, że to ja sama w swojej wyobraźni stworzyłam tę wizję lub że o naszym nauczycielu mówię nieprawdę? I zabrał głos Lewi. Piotrze, tyś zawsze był gwałtowny, także teraz widzę, że występujesz przeciw kobiecie, jak czynią to nasi przeciwnicy. Jeśli jednak nauczyciel uczynił ją godną, kimże jesteś, aby ją odrzucać? Z pewnością nauczyciel znał ją dobrze, miłował ją bardziej niż nas. Niech więc ogarnie nas skrucha, stańmy się człowiekiem w jego pełni, pozwólmy mu zapuścić korzenie w nas i wzrastać tak, jak on o to prosił. Pójdźmy głosić Ewangelię, nie starając się ustanawiać innych praw i przykazań, poza tym, które sam nam ofiarował i których byliśmy świadkiem. Gdy tylko Lewi wyrzekł te słowa, wyruszyli w drogę głosić Ewangelię. Ewangelia według Marii.